I don't ever slow up, no I don't take shit.
Witam Was wszystkich serdecznie na kanale Patryk dwadzieścia siedem zero trzy i zapraszam Was do najnowszego materiału. Jest to materiał z cyklu cotygodniowe newsy. Tylko że dzisiaj jest taki jeden news. Powiem Wam, że sprawa bardzo obrzydliwa. Ilu z Was miało taką sytuację, że zakupiłeś sobie suplement w sklepie stacjonarnym lub też online, a więc w sklepie internetowym? Kiedy ten suplement do Ciebie dotarł, uznałeś, że fajnie go rozpakować i zacząć konsumować. I w tym momencie, kiedy udałeś się do kuchni, rozpakowałeś sobie ten suplement, obojętnie czy to było białko, kreatyna, to nagle wpada do kuchni z hukiem twoja mama lub twój tata i zadają tobie pytanie, co ty za sterydy bierzesz? Całkiem poważnym głosem. Możecie w komentarzach napisać, kto z was był w takiej sytuacji. Ja byłem w takiej sytuacji. I wyobraźcie sobie, że ciężko było wytłumaczyć. Akurat w moim przypadku ciężko było wytłumaczyć mamie. Mówię, mama, to nie są sterydy. To są suplementy. To jest kreatyna, to jest białko. No i po chwili mama postanowiła, że w trosce oczywiście o twoje zdrowie, o moje też. Moja mama postanowiła to wszystko zapisać i później sprawdzić w internecie. Czy to była nieufność? Raczej troska o twoje zdrowie, o moje zdrowie. I kiedy mama skończyła te swoje śledztwo na temat twoich suplementów, które bierzesz, byłeś taki zniesmaczony. Wydawało się tobie to idiotyczne. Przecież zakupiłeś to w sklepie stacjonarnym, legalnie działającym sklepie stacjonarnym. Lub może zakupiłeś to przez internet, ale też w legalnie, w legalnie działającym sklepie. Możliwe, że ten sklep polecił tobie ktoś, kto reklamuje sarmy i peptydy. Ale ty nie kupiłeś sarmów i peptydów, tylko kupiłeś białko i kreatynę z tego sklepu. Dając wiarę, że to jest suplement diety, że w białku jest białko, a w kreatynie jest kreatyna. I zgodnie z dzisiejszym artykułem, z którym się dzisiaj zapoznamy, a jest on na stronie Centralne Biuro Śledcze Policji, zdacie sobie sprawę, że to wcale nie było takie głupie, że niepotrzebnie się irytowałeś, kiedy twoja mama chciała sprawdzić, jakie ty bierzesz suplementy. Przy okazji zadawała ci pytanie, jakie sterydy bierzesz. No i zwróćcie na to uwagę, do jakiego bydlactwa potrafią się posunąć ludzie bez kręgosłupa moralnego, żeby troszeczkę zarobić. Zobaczcie. Tytuł. Rozbita grupa handlowała suplementami zawierającymi narkotyki i sterydy. Tak, ja wiem, że wydaje się to no mega dziwne. No jak ja czytałem ten artykuł, to wydawało mi się to tak nierealne, Że w momencie, kiedy się z tym zapoznałem, no to pomyślałem, Boże, do czego jest zdolny człowiek? Do czego są zdolni ludzie, których sklepy często reklamują znani influencerzy? Do czego oni są zdolni? Żeby tylko trochę zarobić. Oni są zdolni do tego, żeby zniszczyć twoje, może życie twojego dziecka, zdrowie życie twojego dziecka. Oni są do tego zdolni. Patrzcie na to. Data publikacji dziewiątego dwunastego dwa tysiące dwudziestego czwartego, a więc świeży temat. C B S P, K A S i Polada przy wsparciu, wsparciu czeskiej celni sprawia, Słowackiej Krajowej Agencji Kryminalnej, Europolu, Eurojustu, pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Gliwicach, Prokuratury Regionalnej w Bratysławie oraz Prokuratury Miejskiej w Brnie rozbiły zorganizowaną grupę przestępczą zajmującą się produkcją i dystrybucją suplementów diety oraz spalaczy tłuszczu, zawierających w swoim składzie narkotyki. Ktoś sobie chciał spalić tkankę tłuszczową, kupił sobie jakiś tam spalacz tłuszczu, a okazało się, że w środku są narkotyki. Uwaga, w swoim składzie narkotyki, dopalacze, sterydy oraz sarmy. Teraz wyobraź sobie, w jakiej sytuacji są osoby, które to zakupiły i po czasie się dowiadują, że problemy z wątrobą, problemy z nerkami to są od tego, że jakiś bydlak bez kręgosłupa moralnego dosypał im do środka narkotyki bądź sterydy. Bo wyobraź sobie, że twoje dziecko coś kupiło. I to są sklepy bardzo często, sklepy internetowe, które były reklamowane prze-, przez polskich, w cudzysłowie, influencerów. Przecież to jest tak obrzydliwe, że się w głowie nie mieści. Zatrzymano łącznie siedem osób, z których dwóch, dwie podejrzane są o kierowanie tą grupą, a więc mamy dwóch, e, którzy kierowali tą grupą, no grupą przestępczą. Przyjęto kilka tysięcy kartonów, bo jakie, jaka to jest duża sprawa? Ktoś powie, ty, może to jest jakieś, jakaś mała sprawa, może to dwie osoby mogły kupić ten suplement, może cztery, może to nie jest na taką skalę, żeby się aż tak mocno tym przejmować. Aczkolwiek ja wam powiem, że dla mnie jest ważne zdrowie i życie każdego człowieka. Ale zobaczcie na to. Przejęto kilka tysięcy kartonów z nielegalnymi substancjami o szacunkowej wartości co najmniej dwadzieścia milionów złotych. W trakcie realizacji, którą przeprowadzono na Mazowszu, głównie w Warszawie, okazało się, że miejsca produkcji i przech-, przechowywania tych suplementów nie spełniały, nie spełniały wymaganych norm sanitarnych. Więc to, co wam wcześniej mówiłem kilkukrotnie, że oni produkują te środki. Ja tutaj mówiłem o sarmach, o peptydach wtedy. Tutaj macie jeszcze dołożone suplementy.
Które tak naprawdę no to wprowadzało w błąd. Bo jeżeli ktoś kupi sarmy, peptydy, jest świadomy zagrożenia tych nieprzebadanych środków, to ja rozumiem. Ale tutaj mieliście suplementy sprzedawane z dosypką narkotyków, sterydów i sarmów, co jest strasznym bydlactwem. Jak wynika ze wstępnej opinii ekspertów z dziedziny farmacji, zabezpieczone substancje stwarzają realne zagrożenie dla życia i zdrowia konsumentów. Realne zagrożenie. Więc to, co wam mówiłem wcześniej, to nie jest zabawa. Ty lub twoje dziecko może stracić zdrowie, a nawet życie. Eksperci w przebadanych próbkach odkryli narkotyki, dopalacze, sterydy oraz selektywne modulatory receptor- receptora androgenowego, tak zwane sarmy. Wiecie, kto reklamował sarmy i peptydy? Chyba nie muszę powtarzać. Możecie napisać w komentarzach. Jeżeli znacie takie osoby, które reklamowały sarmy i peptydy i dzięki takim osobom właśnie ktoś mógł kupić rzekome w cudzysłowie suplementy, które zniszczyły mu zdrowie i życie, no to możecie napisać w komentarzach, jeżeli znacie i przy okazji może jaka firma suplementacyjna sponsoruje taką osobę. A więc ten i ten i firma, która, która sponsoruje taką osobę, która reklamuje takie rzeczy. Według śledczych produkty były sprzedawane przez sklepy internetowe, to co wam mówiłem, a ustalony zysk z kilkuletniej działalności. Wyobraźcie sobie, oni działali kilka lat. Oni musieli zniszczyć zdrowie tysięcy osób. Zarzuty przedstawione przez prokuratora dotyczyły udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, przetwarzania środków odurzających, substancji psychotropowych i nowych substancji psychoaktywnych, wytwarzania produktów leczniczych bez wymaganego zezwolenia, sprowadzenia niebezpieczeństwa dla życia i zdrowia wielu osób, a za to już są poważne kary, wytwarzania suplementów szkodliwych dla zdrowia i życia ludzi, a także zarzuty dotyczące dopingu w sporcie, jak również prania pieniędzy w kwocie, pon-, w kwocie ponad trzydzieści jeden milionów złotych. Ponadto dwie osoby są podejrzane o kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, za co grozi kara do piętnastu lat pozbawienia wolności. Ja mam nadzieję, że oni tyle odsiedzą, bo zwróćcie uwagę na to, tutaj macie artykuł sto sześćdziesiąty piąty. I teraz paragraf pierwszy. Kto sprowadza niebezpieczeństwo dla życia lub zdrowia wielu osób albo dla mienia w wielkich rozmiarach. I tutaj macie paragraf drugi. Wyrabiając lub wprowadzając do, wprowadzając do obrotu szkodliwe dla zdrowia substancje, środki spożywcze lub inne artykuły powszechnego użytku, lub też środki farmaceutyczne nieodpowiadające obowiązującym warunkom jakości, I tutaj macie trzeci, uwaga, paragraf trzeci. Jeżeli następstwem czynu określonego w paragrafie pierwszym jest śmierć człowieka lub ciężki uszczerbek na zdrowiu wielu osób, sprawca podlega karze pozbawienia wolności od dwóch do piętnastu lat. I teraz moje pytanie jest, jak te bydlaki się nie boją? Jak oni mogą się nie bać? Raz, że to nie ma kręgosłupa moralnego, taki człowiek, który się tym trudni. Dwa, jakim sposobem on nie ma strachu? Tu jest piętnaście lat do odsiadki. I uwaga, z ustaleń śledczych wynika również, że ta grupa współpracowała z osobami z Czech i Słowacji, gdzie we wcześniejszym okresie służby zatrzymały sześciu podejrzanych i zabezpieczyły około stu kilogramów substancji i około tysiąca sztuk różnych sterydów oraz nielegalnych suplementów diety. A teraz to szło w kartonach. Tysiąc kartonów. Może obej- obejrzymy sobie na koniec. Zobaczymy sobie na koniec, jak to wyglądało. Ja mam tylko jedno zastrzeżenie. Zaraz wam powiem jakie. Zaraz wam powiem, jakie mam jedno zastrzeżenie tutaj do Centralnego Biura Śledczego Policji, bo mam jedno za-, tutaj zastrzeżenie. I myślę, że to powinno zostać zmienione jak najszybciej. Nie podoba mi się bardzo, że te produkty są zakryte i nie ma pełnej listy produktów. A więc tutaj powinna być wypisana pełna lista produktów, żeby osoby wiedziały, które korzystały z tych suplementów w cudzysłowie, żeby wiedziały, że trzeba udać się do lekarza. Trzeba sprawdzić stan zdrowia. A więc brakuje mi tu tego. Dlaczego to jest zakryte? Ja rozumiem, że to są jakieś materiały operacyjne, ale tutaj taki apel do Centralnego Biura Śledczego Policji. Może do G I S u. Trzeba jakąś listę tutaj wystosować. Dokładnie, które to są suplementy. Zwróćcie uwagę, to jest wszystko zakryte. Jak teraz człowiek, który z tego korzystał, jak teraz człowiek, który z tego korzystał, ma się dowiedzieć, czy to trafiło na niego? No jakim sposobem? No trzeba jakąś listę dać. Powiem wam, że ja nie jestem mściwym człowiekiem, ale jak ktoś robi takie rzeczy, to wydaje mi się, że piętnaście lat w więzieniu to jest minimum. Zobaczcie, jaka to jest skala. Teraz widać, jaka to jest skala. Wszystko w kartonach popakowane. To była przeogromna skala. Tutaj macie naklejki prawdopodobnie. Też wszystko zakryte. Z jakiego powodu to jest zakryte?
Bo za akcję to wielkie propsy. Jeżeli chodzi o Centralne Biuro Śledcze Policji, wszystkie służby, które zostały tam wymienione, to wielkie propsy, ukłony. A dlaczego to jest zakryte? Zobaczcie, jaka to jest skala. To jest przeogromna skala. Powiem wam, że aż się włos jeży na głowie. I wyobraźcie sobie, tutaj gdzieś macie białko, które mogłeś zakupić ty, może twój syn, i w środku były narkotyki, sterydy. Dlatego wszystko powinno być ujawnione. ujawnione. Partie, jakie to były partie dokładnie suplementów, jakie to były firmy, czy to były podrabiane firmy, to jakie dokładnie, wszystko powinniśmy wiedzieć. Mówię, za akcję dla wszystkich służb tutaj wymienionych piątka z plusem. Jedyne zastrzeżenia to, dlaczego nie ma listy produktów. Może G I S mógłby taką listę produktów wystosować. Sekcja komentarzy należy do Was. Możecie napisać, co o tym myślicie. Czy pochwalacie takie działania służb, więc rozbijanie takich grup, zamykanie, bo to powinno być, to powinno być bezwzględne więzienie. Tak jak już powiedziałem wcześniej, dla mnie takie rzeczy to powinny mieć od razu najwyższy wymiar kary, piętnaście lat, bez żadnego wcześniejszego zwolnienia. Doprowadziłeś do uszczerbku na zdrowiu prawdopodobnie tysiąca osób. Tysiąc osób mogło ucierpieć na zdrowiu. To idziesz siedzieć. piętnaście lat minimalnie. To jest bydlactwo. Dopuszczam się tego tylko i wyłącznie ludzie bez kręgosłupa moralnego. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Jeszcze taka informacja. U mnie na stronie w w w kropka patryk dwadzieścia siedem zero trzy kropka com zgodnie z moimi wcześniejszymi zapowiedziami wszystkie e-booki są minus pięćdziesiąt procent. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pozdrawiam.
Najwięcej i najbardziej spektakularne przemiany w Polsce.
Chcesz zmienić swoją sylwetkę, ale brakuje Ci motywacji? Źle się czujesz w swoim ciele? Uwierz w siebie i spełniaj swoje marzenia. Wykonaj pierwszy krok. Napisz do mnie. Dzięki mojej pomocy możesz osiągnąć swoją wymarzoną sylwetkę. Treningi personalne i plany dietetyczne. Trening domowy. Plan treningowy i dietetyczny dla par. Konsultacje online. Modelowanie sylwetki. Treningi indywidualne. Analiza Twoich postępów. Suplementacja. Budowanie masy mięśniowej. Redukcja wagi ciała. Współpraca. w w w kropka patryk dwadzieścia siedem zero trzy kropka com. Spełniaj swoje marzenia.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.